Wyobraź sobie, że budzisz się jutro z rozwiązaniem problemu, który dręczy cię od miesięcy, z genialnym pomysłem lub niezachwianą pewnością siebie. A wszystko to, gdy dosłownie spałeś. Brzmi niemożliwie, prawda? Ale co, jeśli powiedziałbym ci, że istnieje technika zdolna sprawić, by twoja podświadomość pracowała dla ciebie, podczas gdy twoje ciało odpoczywa, świat gaśnie, a cisza nocy zamienia się w płodny grunt, na którym dzieją się cuda? A co, jeśli sekret, którego brakowało, by twoje życie w końcu ruszyło z miejsca, nie krył się w większym wysiłku ani w większej kontroli, ale w prostej chwili tuż przed zaśnięciem? To jest część ludzkiego umysłu, której prawie nikt nie rozumie i dlatego tak wielu tkwi w tej samej rutynie frustracji i prób bez rezultatów. To, co odkrył Joseph Murphy i czego nauczał w swoich książkach i wykładach, to fakt, że podświadomość jest jak wierny sługa, nigdy nie śpi. Podczas gdy ciało odpoczywa, ona kontynuuje pracę w ciszy, kształtując, organizując i przyciągając okoliczności, które pasują do obrazów i emocji, które w niej zdeponowałeś. Tyle, że większość ludzi nie wie, jak władać tą mocą. Zasypiają, myśląc o długach, problemach, zmartwieniach i budzą się dokładnie w tym samym cyklu, dzień po dniu. A co jeśli mógłbyś to zmienić już dzisiaj? Co jeśli od dzisiaj mógłbyś użyć najpotężniejszego momentu swojego dnia, minut tuż przed snem, aby zaprogramować swoją podświadomość na zamanifestowanie dokładnie tego, czego pragniesz? Bogactwa, miłości, zdrowia, pewności siebie, wewnętrznego spokoju. Cokolwiek to jest, wszystko zaczyna się w tych samych drzwiach, w chwili, gdy świadomy umysł gaśnie, a podświadomość przejmuje dowodzenie. To właśnie wtedy wszechświat zaczyna słuchać. Dokładnie to ujawni ci ten film, zakazaną technikę, nazywaną tak, ponieważ niewielu naprawdę ośmiela się praktykować ją z pełnym oddaniem, która sprawia, że podświadomość intensywnie pracuje dla ciebie, gdy śpisz. Technikę, która wykracza daleko poza proste, pozytywne afirmacje. Dotyka ona wibracyjnego pola wiary, twórczej wyobraźni i całkowitego poddania się niewidzialnej mocy, która porusza wszystkie rzeczy. A co najważniejsze, ostatnie objawienie w tym filmie jest najpotężniejsze ze wszystkich. To, które gdy naprawdę je zrozumiesz, całkowicie zmieni sposób, w jaki śpisz i w jaki się budzisz. Ale zanim przejdziemy dalej, skorzystaj z okazji i zostaw polubienie oraz zasubskrybuj kanał, ponieważ to, co tu odkryjesz, może naprawdę zmienić sposób, w jaki wszechświat ci odpowiada. A jeśli chcesz pójść jeszcze głębiej, Zrozumieć, jak przeprogramować swój umysł, aby manifestować cuda każdego dnia, specjalny materiał czeka na ciebie w pierwszym przypiętym komentarzu. To coś, co otworzy twoją percepcję w sposób, jakiego być może nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Coś, co sprawi, że poczujesz, a nie tylko zrozumiesz moc, która zawsze była w tobie. Teraz weź głęboki oddech i pomyśl o tym, ile razy kładłeś głowę na poduszce z kotłującymi się myślami, wspominając wszystko, co poszło nie tak, przeżywając na nowo rozmowy, które cię zraniły, martwiąc się o to, co się jeszcze nawet nie wydarzyło. Każda taka myśl jest ziarnem rzuconym na pole podświadomości, a ona, jak każda żyzna gleba, nie ocenia tego, co sadzisz. Po prostu sprawia, że rośnie. Jeśli sadzisz strach, zbierasz niepewność. Jeśli sadzisz zwątpienie, zbierasz blokady. Ale jeśli sadzisz wiarę, miłość i pewność, wtedy cały wszechświat organizuje się, aby to zmaterializować w twoim życiu. I tu właśnie leży sekret, który Joseph Murphy nazwał mocą snu. W nocy świadomy umysł się relaksuje, opór znika, a podświadomość otwiera się całkowicie, jak drzwi otwarte na oścież dla manifestacji. To w tym momencie możesz wprowadzić nowe idee, nowe przekonania i nowe polecenia, które staną się rzeczywistością. Ale uwaga, podświadomość nie rozumie próbować. Ona rozumie być. Dlatego to, co czujesz i w co wierzysz w chwili zasypiania, zdefiniuje to, co zamanifestuje dla ciebie w nadchodzących godzinach i dniach. Teraz wyobraź sobie, że używasz tego celowo. Wyobraź sobie, że zasypiasz z uczuciem, że wszystko już się udało, że rozwiązanie już istnieje, że miłość, której szukasz, jest już w drodze, że pieniądze już płyną. Wyobraź sobie, że czujesz to z taką prawdą, że twoja podświadomość nie ma innego wyboru, jak tylko uczynić to rzeczywistością. Właśnie to robi technika, której nauczysz się w tym filmie. Dostraja wibracje twojego umysłu do stanu pożądanego rezultatu, aż stanie się on nieunikniony. A najciekawsze jest to, że ta praktyka nie wymaga wysiłku ani sztywnej dyscypliny. Wymaga wiary. Wiary, która rodzi się z cichej pewności, tej, którą czujesz, gdy wiesz, że jutro wzejdzie słońce. Ponieważ podświadomość jest jak wszechświat. Nie odpowiada na słowa, odpowiada na wibracje. I właśnie to nauczysz się aktywować.
Więc jeśli jesteś zmęczony walką z życiem, próbami kontrolowania wszystkiego i budzeniem się codziennie z tym samym emocjonalnym ciężarem, zostań ze mną do końca. Ponieważ w następnych częściach tego filmu odkryjesz emocjonalną i duchową ścieżkę krok po kroku, aby twoja podświadomość pracowała dla ciebie, gdy śpisz. A w ostatnim fragmencie wyjawię ci to, co Joseph Murphy nazywał boskim momentem. Dokładny punkt, w którym twoja prośba zostaje zaakceptowana przez podświadomość i zaczyna stawać się rzeczywistością. To, co zaraz usłyszysz, może wydawać się proste, ale jest głęboko transformujące. A jeśli będziesz praktykować sercem, zdasz sobie sprawę, że prawdziwa moc nigdy nie była na zewnątrz, ani w wysiłku, ani w okolicznościach, ale w tobie, w ciszy twojego własnego umysłu. Moc podświadomości zaczyna się tam, gdzie kończy się logika. I właśnie dlatego tak wielu ludzi nigdy nie jest w stanie naprawdę do niej dotrzeć, ponieważ upierają się, by próbować kontrolować niewidzialne za pomocą rozumowania, podczas gdy w rzeczywistości sekret tkwi w odczuwaniu. Joseph Murphy mawiał, że podświadomość jest poruszana przez obrazy i emocje, a nie przez luźne słowa. Jest niewidzialną glebą, która przyjmuje wszystko, co sadzisz, nawet to, czego nie chciałbyś widzieć rosnącego. I to właśnie podczas snu ta gleba staje się najbardziej żyzna, najbardziej otwarta, najbardziej podatna. Podczas gdy ciało odpoczywa, umysł staje się wibrującym polem twórczej energii. Kiedy zamykasz oczy, świat zewnętrzny się rozpuszcza, a wewnętrzny ożywa. Oddech zwalnia, serce odnajduje swój rytm, a świadomy umysł zaczyna się relaksować, aż w końcu gaśnie. I to dokładnie w tej chwili, między świadomością a nieświadomością, rodzi się moc. To tam, na tym cichym progu między tym, co rzeczywiste, a tym, co wyobrażone, twój umysł tworzy. Pomyśl przez chwilę, ile razy zasnąłeś zmartwiony, a następnego dnia wydawało się, że wszystko poszło nie tak. Ile razy po dniu pełnym strachu i niepewności obudziłeś się, czując ten sam ciężar w piersi, jakby nic się nie zmieniło? To nie przypadek. To, co czujesz podczas zasypiania, jest tym, co twoja podświadomość akceptuje jako prawdę. To polecenie, które otrzymuje, aby kształtować twój następny dzień. Joseph Murphy powiedział, podświadomość nie dyskutuje. Akceptuje to, co świadomy umysł uznaje za prawdziwe. Więc jeśli idziesz spać, wierząc, że życie jest trudne, podświadomość po prostu powiela tę trudność. Ale jeśli przed snem zdołasz zasadzić nowe ziarno, obraz zwycięstwa, emocje wdzięczności, uczucie spokoju. Twoja podświadomość będzie pracować przez całą noc, aby uczynić to rzeczywistością. I tu właśnie do akcji wkracza zakazana technika. Jest zakazana nie dlatego, że jest mistyczna czy sekretna, ale dlatego, że niewielu naprawdę rozumie moc, którą posiadają i ośmiela się ją zastosować w praktyce. Większość woli powtarzać stare mentalne nawyki i dlatego wciąż tworzy te same rzeczywistości. Ale ci, którzy odkrywają tę technikę i stosują ją z wiarą, zaczynają dostrzegać, jak wszechświat odpowiada w niemal cudowny sposób. Wszystko zaczyna się od prostego gestu, wyboru tego, co poczuć przed snem. Wydaje się małe, ale jest ogromne, ponieważ ostatnia myśl, którą zabierasz ze sobą w sen, jest tym, co podświadomość będzie odtwarzać przez wiele godzin. Ona nie śpi. Pracuje nieustannie, organizując okoliczności, przyciągając ludzi i otwierając ścieżki, które są zgodne z wibracją, którą emanowałeś. Dlatego, jeśli chcesz, aby twoja podświadomość pracowała na twoją korzyść, musisz całkowicie oddać się emocji tego, czego pragniesz. Nie myśleć chcę, ale czuć już mam. Różnica jest ogromna i to właśnie oddziela tych, którzy tylko marzą, od tych, którzy manifestują. Wyobraź sobie teraz, że pragniesz dobrobytu. Kładąc się do łóżka, zamiast myśleć potrzebuję pieniędzy, zamknij oczy i poczuj ulgę kogoś, kto już je posiada. Wyobraź sobie szelest banknotów, uśmiech na twarzy, spokój płynący ze świadomości, że wszystko jest rozwiązane. Pozwól sobie poczuć wdzięczność z góry, ponieważ podświadomość nie rozróżnia tego, co rzeczywiste, od tego, co wyobrażone, ona po prostu zapisuje emocje. A raz zapisana emocja staje się wibracją, a ta wibracja staje się przyciąganiem. I to samo dotyczy każdej dziedziny twojego życia. Podświadomość jest niewidzialnym artystą, który maluje scenerię twojej egzystencji farbami twoich emocji. Jest cichym architektem twoich spotkań, twoich okazji, twoich zwycięstw. A podczas snu buduje. Ale jest jeden szczegół, którego niewielu zauważa. Podświadomość potrzebuje kierunku, a nie desperacji. Jest posłuszna wierze, a nie strachowi. Kiedy mówisz, chcę się zmienić, ale kładziesz się pełen niepokoju, to, co ona rozumie, jest odwrotnością. Zapisuje niepokój, a nie pragnienie.
Dlatego przed zastosowaniem techniki niezbędne jest osiągnięcie stanu wewnętrznego spokoju, choćby na kilka minut. Spokój jest hasłem dostępu do podświadomości. Jednym z najpotężniejszych sposobów osiągnięcia tego stanu jest świadome oddychanie. Przed snem weź głęboki wdech, wstrzymaj powietrze na kilka sekund i powoli wypuść. Rób tak, aż poczujesz, że twoje ciało jest lekkie, jakby unosiło się w powietrzu. Kiedy ciało się rozluźnia, umysł się otwiera. I to w tym momencie powinieneś zacząć karmić podświadomość obrazami światła, sukcesu, miłości. Wizualizuj siebie żyjącego życiem, którego pragniesz, ale nie jako odległe marzenie. Zobacz siebie w nim teraz. Poczuj dotyk, dźwięk, zapach, ciepło. Im bardziej realna emocja, tym głębszy wpływ na podświadomość. Joseph Murphy mawiał, że wyobraźnia jest pędzlem duszy, a to, co nią malujesz przed snem, jest tym, co wszechświat odtworzy, gdy nastanie dzień. Ale jest coś jeszcze głębszego, to, co nazywał momentem akceptacji. To chwila, w której świadomy umysł przestaje wątpić, a podświadomość przejmuje dowodzenie. To jak wewnętrzne kliknięcie, ciche westchnienie, które mówi „stało się”. Kiedy docierasz do tego punktu, nie ma już oporu. Energia płynie swobodnie i od tego momentu zaczynają pojawiać się zbiegi okoliczności. Pojawiają się ludzie, kiełkują nowe pomysły, a odpowiedzi, których szukałeś, zaczynają się manifestować. Ile razy obudziłeś się z doskonałym rozwiązaniem problemu albo z jasną intuicją, co robić, to twoja podświadomość przemawia. Pracowała, gdy spałeś, łącząc informacje, uzyskując dostęp do nieskończonego pola uniwersalnego umysłu. Tak rodzą się inspiracje, przebłyski geniuszu, ciche cuda, które wszystko zmieniają. Joseph Murphy mówił, że podczas snu podświadomość łączy się z boskim umysłem i to w tym stanie znajduje odpowiedzi. Dlatego zasypianie w stanie wdzięczności jest jak wysyłanie wibracyjnej modlitwy do wszechświata, mówiąc ufam. A gdy jest zaufanie, nie ma oporu, a gdy nie ma oporu, przepływ się otwiera. Teraz wyobraź sobie, że robisz to każdej nocy. Że zamiast zabierać swoje lęki na poduszkę, zabierasz swoją wiarę. Że zamiast zasypiać, myśląc o tym, czego brakuje, zasypiasz, celebrując to, co nadchodzi. Co stałoby się z twoim życiem po kilku dniach, kilku tygodniach, kilku miesiącach? Drzwi by się otworzyły, ścieżki by się rozjaśniły, a niemożliwe zaczęłoby wydawać się naturalne.
Ale do tego potrzebujesz stałości. Podświadomość uwielbia powtarzanie. W ten sposób się uczy. Im częściej praktykujesz tę technikę, tym staje się silniejsza. To, co kiedyś wydawało się wysiłkiem, staje się naturalne. Zaczynasz spać spokojnie i budzić się natchniony. Zaczynasz przyciągać sytuacje, które odzwierciedlają twój nowy stan wibracyjny. A co najpiękniejsze, ludzie wokół ciebie zauważają zmianę. Nie potrafią tego wyjaśnić, ale czują w tobie coś innego. Lekkość, pewność, nową energię. To jest odbicie twojej podświadomości dostrojonej do wibracji twojego prawdziwego ja. I oto objawienie, które niewielu rozumie. Podświadomość nie pracuje tylko podczas snu, pracuje cały czas. Ale podczas snu jest wolna od ingerencji świadomego umysłu, który wątpi, boi się, osądza. To tak jakby nocą wszechświat zyskał bezpośrednie przejście, by działać przez ciebie. Dlatego to, co robisz w minutach przed snem, jest święte. To tam definiujesz energię, która zdominuje twoje następne godziny, a w konsekwencji twój następny dzień. To punkt tworzenia, cichy portal między widzialnym a niewidzialnym. A jeśli zastanawiasz się, czy to naprawdę działa, pomyśl o tych razach, gdy obudziłeś się z piosenką w głowie lub wspominając coś, co nawet nie miało sensu. To podświadomość pokazuje, że była aktywna, przetwarzała, reorganizowała, manifestowała. Teraz wyobraź sobie tę samą moc skierowaną na twój cel, twoje marzenie, twoje najgłębsze pragnienie. Właśnie to robi zakazana technika. Przekształca sen w laboratorium boskiej kreacji. I nie chodzi tu o magię. To duchowa nauka, to fuzja wibracji, emocji i wiary. Murphy mówił, że podświadomość jest jak lustro, które wiernie odbija obraz, który przed nim trzymasz. Jeśli pokazujesz strach, odbija przeszkody. Jeśli pokazujesz miłość, odbija harmonię. A nocą to lustro staje się wyraźniejsze, wrażliwsze, czystsze. Teraz, gdy to rozumiesz, pomyśl, co pokazywałeś lustru swojej podświadomości każdej nocy. Jaką energię wysyłałeś do wszechświata, gdy gasiłeś światło i zamykałeś oczy? Bo wierz mi, wszechświat słucha. Zawsze. I jeśli w tym momencie coś w tobie czuje, że czas na zmianę, podążaj za tą intuicją. Zacznij dzisiaj. Przed snem przekaż swoją prośbę ciszy z wdzięcznością. A jeśli chcesz zrozumieć jeszcze głębiej, jak podnieść swoją wibrację i przyspieszyć manifestację, czeka na ciebie coś bardzo specjalnego w pierwszym przypiętym komentarzu. Treść, która poprowadzi cię krok po kroku przez praktykę przeprogramowywania umysłu. Pozwól sobie odkryć moc, która w tobie mieszka.
Bo kiedy zmieniasz to, co czujesz zasypiając, wszechświat zmienia to, czym żyjesz budząc się. Kiedy rozumiesz, że sen to coś więcej niż odpoczynek, że jest mostem między widzialnym a niewidzialnym, coś w tobie się zmienia. Noc przestaje być tylko przerwą między dniami i staje się najświętszym momentem twojego procesu tworzenia. Bo to tam, w ciemności i ciszy, podświadomość staje się bezpośrednim kanałem do boskiego umysłu, do inteligencji, która porusza wszechświat. Joseph Murphy mówił, że każda osoba jest architektem własnej rzeczywistości. Ale to, czego prawie nikt nie zauważa, to fakt, że projekt życia jest rysowany w nocy. To w chwili, gdy świadomość milknie, podświadomość zaczyna rzeźbić jutro. Dlatego nie jest przesadą stwierdzenie, że twoja przyszłość zaczyna się jeszcze przed świtem. Zaczyna się, gdy zamykasz oczy i powierzasz swojej podświadomości obraz tego, co chcesz przeżyć. I być może teraz zaczynasz rozumieć, dlaczego tak wielu ludzi żyje w powtarzających się cyklach. Idą spać zmartwieni i budzą się zmęczeni. Kładą się myśląc o rachunkach, urazach, brakach i nie zdając sobie z tego sprawy, karmią podświadomość wibracją niedostatku. Wszechświat, który jedynie odpowiada na to, co emitujesz, zwraca dokładnie to, co otrzymał. Ale ten, kto nauczy się zasypiać ze spokojnym sercem, z umysłem pełnym wdzięczności i emocją tego, co pragnie czuć, ten budzi się w nowym świecie. Ponieważ podczas snu podświadomość wiernie pracowała, aby przeorganizować energię wokół niego. Murphy nazywał to twórczym snem. Mówił, że to jak zostawienie ziarna w glebie i wiedza z pełną pewnością, że wykiełkuje, nawet jeśli nie widzisz, co dzieje się pod ziemią. To jest prawdziwa wiara, nie ta, która oczekuje natychmiastowych rezultatów, ale ta, która ufa niewidzialnemu procesowi. I co ciekawe, to właśnie to ciche zaufanie wszystko przyspiesza. Dlatego technika, której nauczyłeś się w tym filmie, nie jest tylko ćwiczeniem mentalnym. To akt wiary w ruchu. Kiedy świadomie decydujesz się zasnąć z właściwą emocją, mówisz wszechświatowi: ufam ci, już otrzymałem. I to właśnie to poddanie się, ta cicha pewność otwiera drogę do najszybszych i najbardziej zaskakujących manifestacji. Ale pamiętaj, podświadomość nie rozumie pustych słów, rozumie wibracje.
Dlatego powtarzanie zdań bez emocji nic nie da. Musisz czuć. Musisz wierzyć ciałem, sercem, każdą komórką. Musisz przeżywać wewnętrznie to, co chcesz przeżywać zewnętrznie. To właśnie ta fuzja emocji i obrazu tworzy rzeczywistość. Z czasem zauważysz coś niezwykłego. Życie zaczyna poruszać się inaczej. Odpowiedzi, które wcześniej wydawały się odległe, pojawiają się naturalnie, pojawiają się właściwi ludzie. Sytuacje płyną. To tak jakby nowa energia przejęła nad wszystkim kontrolę. I nie dlatego, że na zewnątrz wydarzyło się coś magicznego, ale dlatego, że zmieniłeś to, co wibruje wewnątrz. Podświadomość jest lustrem twojej duszy, a kiedy karmisz ją miłością, wiarą i wdzięcznością, odbija całe życie pełne błogosławieństw. Teraz wyobraź sobie moc robienia tego noc po nocy, przekształcania każdego snu w święty rytuał tworzenia, zasypiania z pogodnym sercem i budzenia się z natchnioną duszą. To nie fantazja, to moc umysłu w najczystszej postaci. Ta sama moc, która inspirowała wynalazców, leczyła choroby, przyciągała fortunę i ujawniała niemożliwe odpowiedzi. Ta sama moc, która od początku czasów łączy istotę ludzką z boskością. Murphy mawiał, cokolwiek czujesz jako prawdziwe w swoim wnętrzu, twoja podświadomość sprawi, że się wydarzy. I dlatego emocja jest najsilniejszym językiem wszechświata. Nie manifestujesz tego, czego pragniesz. Manifestujesz to, w co wierzysz. Nie to, co myślisz, ale to, co czujesz. A sen jest momentem, w którym to uczucie zapisuje się najgłębiej, więc od dzisiaj przekształć swoje zasypianie w akt świadomego tworzenia. Wyłącz rozpraszacze, oddychaj głęboko i przez kilka minut poczuj się, jakbyś żył tym, czego pragniesz. Pozwól ciału się zrelaksować i wyobraź sobie najpiękniejszą scenę swojego życia, która już się dzieje. Zobacz siebie w niej. Poczuj wdzięczność, miłość, radość. A kiedy nadejdzie sen, poddaj się z pewnością, że wszechświat działa na twoją korzyść. Bo tak jest. Zawsze tak było. Zmienia się tylko to, na ile mu pozwalasz działać. I oto ostatnie objawienie, najpotężniejsze ze wszystkich. Podświadomość nie pracuje dla ciebie, ona pracuje jako ty. To twoja własna energia wyrażająca się w świecie. Kiedy zmieniasz się wewnątrz, świat zmienia się na zewnątrz. Nic zewnętrznego nie ma większej siły niż to, co wibruje w twoim wnętrzu. Dlatego nigdy nie lekceważ mocy nocy przespanej dobrze, w spokoju, z sercem pełnym wiary. To w niej rodzą się ciche cuda, subtelne odpowiedzi i synchroniczności, które zmieniają losy.
Teraz, gdy to wiesz, używaj tej techniki z miłością. Uczyń z niej swój nocny rytuał, a kiedy się obudzisz, spójrz w lustro i uśmiechnij się. Ponieważ wszechświat tylko odbija to, co zasadziłeś poprzedniej nocy. I jeśli w tym momencie coś w tobie się przebudziło, jeśli poczułeś wezwanie, by pójść dalej, by zrozumieć głębiej, jak działa ta energia i jak przyspieszyć moc swoich manifestacji, czeka na ciebie coś bardzo specjalnego w pierwszym przypiętym komentarzu. To treść stworzona z tą samą wibracją, co ten film, stworzona dla tych, którzy pragną żyć cudami każdego dnia. Pamiętaj, nie ma niczego na zewnątrz, czego musiałbyś szukać. Wszystko jest już w tobie, czekając na odpowiedni moment, by zakwitnąć. A ten moment jest teraz. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, jeśli miała sens, jeśli przyniosła ci spokój, odwdzięcz się prostym gestem, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał. W ten sposób nie tylko pomożesz tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, ale także potwierdzisz wszechświatowi, że jesteś gotowy kontynuować swoją podróż ekspansji. Śpij spokojnie tej nocy, poddaj się, zaufaj, ponieważ gdy śpisz, twoja podświadomość już pracuje, aby przekształcić twoją rzeczywistość.